Aplikacji.
The other thing that we've got to do to him is that we have to rig some sort of a slide that will allow him to travel along a cable so we can guide him precisely where we need to.
Poza zaspawaniem czaszki musimy też zamontować coś w rodzaju ślizgacza, żeby Buster spadał wzdłuż liny i trafiał dokładnie tam, gdzie chcemy. Żeby móc precyzyjnie sterować upadkiem Bustera, Jamie montuje w nim linki mechanizmu zwalniającego i karabinczyk do linowej prowadnicy.
All right. So let's say uh, it's from six feet.
Na początek z dwóch metrów
All right.
Buster przechodzi kolejną porcję tortur w ramach prób mechanizmu zwalniającego.
Ready? Two, one. Oh, oh, man. In three, two, one, ho. These quick releases work great, Jamie.
Mechanizm działa bez zarzutu.
Yeah.
Let's go for another one.
Spróbujmy jeszcze raz.
Upsy daisy.
Ale Buster nie jest przystosowany do tak brutalnego traktowania.
Something's wrong.
Coś nie tak.
Uh-oh.
Not again.
Tylko nie to.
Oh, well.
All right, well, let's lift him by his head and get him back on the operating table and uh, get to work on him again.
Weźmy go za głowę i zanieśmy z powrotem na stół operacyjny. Musimy go naprawić i ściągnąć dane z akcelerometru.
I can get the data out and we can see what the drops were like. This is our last intern.
To nasz ostatni stażysta. W dokach wyspy Mare wszystko jest już gotowe do wielkiej próby Bustera. Czy jego dramatyczny skok dowiedzie, że rzucanie przed sobą młotka może złagodzić upadek i ocalić życie?
So I just tested all the systems of the accelerometer, and they're all a go.
Sprawdziłem już układy akcelerometru i wszystko działało jak trzeba.
So uh, it's now recording events.
Już teraz rejestruję zdarzenia.
It's probably recorded more than a few jostles on the way out here.
Myślę, że po drodze zapamiętał kilka solidnych wstrząsów, ale na pewno zdołamy odróżnić te, które nas interesują, bo to będą olbrzymie przeciążenia.
But uh, we should be able to see which ones are the events we really care about, because there'll be lots of G's.
Akcelerometr już działa. Nadszedł czas wielkiej próby. Wielki dźwig zajmuje pozycję.
It's a strange combination of like sheer terror and delight.
Czuję dziwną kombinację czystego przerażenia i euforii. Sam nie wiem.
<laughs> I'm not sure. Looking at the ground a couple hundred feet away, and I don't know, it's really cool.
Patrzę na ziemię z wysokości kilkudziesięciu metrów. Naprawdę jest super.
I think uh, my fascination is overriding my terror.
Myślę, że fascynacja bierze jednak górę nad strachem.
He looks good. Take him all the way up.
Wszystko gotowe, wciągaj go.
<laughs>
Dźwig unosi Bustera na wysokość pięćdziesięciu metrów. Lina prowadząca utrzyma go na właściwym kursie. Specjalna szybka kamera zarejestruje moment upadku.
Okay, I'm ready.
Jestem gotów.
Three, two, one, go.
Oh, no. Poor guy.
Biedny facet.
I think it was a back flop.
Chyba upadł na plecy.
I was looking for a belly flop, but this was a back flop.
Miałem nadzieję, że spadnie na klasyczną deskę.
He probably experienced the full G-force that's possible from this height.
Myślę, że doświadczył pełnego przeciążenia, jakie mogło powstać przy upadku z takiej wysokości.
Oh, no, no, no.
Niestety. Siła uderzenia wyrwała Busterowi nogę.
Potrzebny jest ochotnik, który poszukałby jej na dnie basenu.
Adam will use any excuse to run around in his undies, I think.
Nie przepuści okazji, żeby pobiegać sobie w majtkach.
<laughs> Oh, God. <laughs> Probably like five feet down in the mud.
Pewnie leży dwa metry w mule.
I had absolutely no success finding the leg. I'm really disappointed about that.
Niestety, nie udało mi się odszukać nogi.
I really wanted to come up holding the leg.
Jestem rozczarowany. Chciałem wyjść z wody, trzymając ją triumfalnie nad głową.
That would have been beautiful.
To byłoby piękne. Mimo niepowodzenia chłopcy mają nadzieję, że reszta Bustera przetrwa jeszcze kilka lotów.
We are all good to go. Release at your leisure.
Wszystko gotowe. Spuszczaj go, kiedy chcesz.
No.
Whoa! He's completely, completely trashed.
Jest kompletnie zdemolowany.
The cast aluminum of his thigh bone right here absolutely just shattered in contact with the water.
Aluminiowy odlew kości udowej rozleciał się na kawałki i to przy zderzeniu z wodą. To oczywiste, że spadając z tej wysokości człowiek może pożegnać się z życiem.
It's pretty obvious that uh, from that height, you're completely <laughs> screwed.
Na końcu ramienia dźwigu Jamie zmaga się ze strachem. Z pewnością wolałby teraz stać na twardej ziemi.
That's kind of an intense rig up there.
To musi być mocne przeżycie.
I mean, reaching out and hooking up the dummy to the quick release, you know, seems pretty simple.
Sięgnięcie drągiem i podczepienie kukły do mechanizmu zwalniającego wydaje się proste, to tylko metrowy dystans, ale kiedy robi się to na pochylonym dźwigu pięćdziesiąt metrów nad wodą, to nie może
You're just a couple feet away, but when you're in a forty degree pitch, a hundred sixty feet in the air, it's uh, less than pleasurable.
When I'm up there on that height, I'm over and over seeing myself like, ah, <laughs> that's, that's all there is to it.
być przyjemne. Kiedy tkwiłem tam w górze, wciąż widziałem siebie wypadającego za barierkę. Wiedziałem, że dam sobie radę, ale niekoniecznie muszę to lubić.
And so, you know, I can do it. I don't have to like it, though.
Upadki odcisnęły swoje piętno na biednym, beznogim Busterze.
All right, gents. So uh, ready to take back up again and do another test.
Pora na modyfikację warunków eksperymentu.
We'll do a control without legs and without a hammer, and then we'll do another one with the hammer.
Jeden zrzut bez nóg i bez młotka i jeszcze jeden z młotkiem.
All cameras are rolling.
Kamery działają, możesz zrzucać.
It's a go. That's so radically, radically <laughs> hardcore.
To jest tak wspaniale, bezlitośnie brutalne. Tak brutalne, że akcelerometr zarejestrował przeciążenie dwieście osiemdziesiąt siedem G. Człowiek by tego nie przeżył. W przeciętnym zderzeniu samochodowym przeciążenie nie przekracza siedemdziesięciu G. Pora na próbę z młotkiem. Czy osłabi upadek i uwiarygodni mit?
We're ready on your count.
Jesteśmy gotowi. Z młotkiem. Przeciążenie dwieście siedemdziesiąt G.
You know, if I was a crash test dummy, I think that would have hurt more than any of the other falls.
Gdybym był manekinem, zabolałoby mnie bardziej niż przy poprzednich próbach. Nawet spadając za młotkiem, Buster zbiera straszliwe baty. Bez młotka przeciążenie dwieście dziewięćdziesiąt sześć G.
I'm enjoying this more every time.
Za każdym razem coraz bardziej mi się podoba.
You know, I think Jamie's getting a little sick up there.
Myślę, że Jamie nie czuje się zbyt dobrze. Bez młotka przeciążenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć G.
I'd say that's a good day's work.
Powiedziałbym, że to dobrze spędzony dzień.
Want to get the hell off this crane.
Zdejmijcie mnie z tego dźwigu.
All right. I don't think that losing a leg affected our results.
Nie sądzę, by utrata nóg wpłynęła na wyniki.
We got a good control of three drops without the hammer and three drops with the hammer.
Mamy zapis trzech upadków bez młotka i trzech z młotkiem. To wystarczająco dużo danych, by móc stwierdzić, czy rzucenie młotka pomogło, czy nie.
That's a reasonable data set to make an uh, assessment as to whether or not the hammer helped or didn't do anything.
My gut feeling about this is that the hammer is probably having somewhat of an effect on the impact that the dummy receives.
Mam przeczucie, że młotek faktycznie wpłynął na siłę zderzenia z wodą, ale nie sądzę, by ten wpływ był duży. Nie taki, by ocalić komuś życie.
I don't think it's all that much. I don't think it would save your life, personally.
That's our first one with a hammer.
To pierwszy skok z młotkiem.
Did a face plant at a slight angle, butt first.
Spadł pod niedużym kątem, na tyłek. W warsztacie Adam i Jamie porównują zapisy ściągnięte z pamięci akcelerometru.
Yeah, there's effectively no difference in the length of that curve, just between two hundred and three hundred G's.
Praktycznie nie ma żadnej różnicy w amplitudzie impulsu. Wszystko w przedziale od dwustu do trzystu G.
Hmm.
Even if the hammer helped a little bit, when he hits the water, he's going sixty miles per hour plus, which is like twice the speed that they test auto crashes.
Nawet jeśli młotek trochę pomaga, w chwili zderzenia człowiek leci z prędkością ponad stu kilometrów na godzinę, dwa razy szybciej niż samochody badane w testach zderzeniowych.
You know, the thought that jumping off something and hitting water is gonna like literally rip your limbs off your body is surprising.
To, że upadek do wody może skończyć się oderwaniem kończyn, bardzo mnie zaskoczyło. Nigdy bym nie przypuszczał, że impet jest aż tak wielki.
I never would have thought that.
It blew my mind, actually.
Z danych wynika, że wrzucenie młotka nie pomaga ani trochę.
Yeah. And the bottom line, our data doesn't show any effect of the hammer at all.
Moim zdaniem ten mit to bójda, zgadzam się.
No, it doesn't. I would say that this myth is busted.
I'd agree.
Wśród dziesiątków mitów dotyczących magicznych właściwości coli jest i taki, który mówi, że napój ten świetnie czyści skorodowane styki akumulatorów. Ale czy to prawda?
That is a pretty corroded battery.
Oto skorodowany akumulator.
That is a very corroded battery.
Nawet bardzo skorodowany.
So let's try out the cola on it.
Spróbujmy wyczyścić go kolą.
Well, let's try cola on this one and uh, baking soda and toothbrush on that one.
Ten wyczyścimy kolą, a ten sodą i szczoteczką do zębów.
Cheers.
Zdrówko.
So, shall we line them up and take a look-see?
To jak, porównujemy?
Sure.
Personally, I don't really see any major difference between them.
Szczerze mówiąc, nie widzę wielkiej różnicy.
Yeah, but the cola actually does work.
Owszem, ale kola zadziałała.
Let me see something here. I'm gonna actually just try straight water on this one.
Pozwól, że jeszcze coś sprawdzę. Spróbuję użyć zwykłej wody.
See, given what the water does, it might just be that the cola is simply a liquid.
Widzisz, co się dzieje? Myślę, że kola czyści po prostu dlatego, że jest płynem, a nie dlatego, że ma jakieś tajemnicze właściwości.
Yeah. Not that it has any special properties, because the water without anything just cleaned up that terminal pretty fine.
Czysta woda oczyściła styk równie skutecznie. To prawda.
That's true.
A może kola jako środek na tłuste plamy?
So I kind of figure before we clean the engine, I should sort of like
Zrobię to, zanim umyjemy silnik.
Get it.
Oczywiście są prostsze sposoby na zatłuszczenie sobie kombinezonu, ale żaden nie daje takiej frajdy.
Yeah, I must say it's kind of exciting.
To jest nawet ekscytujące.
Oh, there we go. It's only gonna hurt a little bit.
Zaboli tylko troszeczkę.
Here you go.
Jeden wycinek trafia do coli, drugi do roztworu markowego środka piorącego. Oba będą się moczyć przez cztery dni.
So, well, we've rinsed these, and uh, I don't know, for my money, the unagitated laundry detergent didn't really do squat.
Wypłukaliśmy to i sam nie wiem. Jak na mój gust, bez mechanicznego wspomagania firmowy detergent po